No jak widać, dzisiaj jest zupełnie inaczej. Jak się okazuje, dziś ludzie są w ogóle bardzo otwarci i chcą rozmawiać. To nie pojawiła się taka tendencja na poprzedniej.
Dlaczego nienawidzicie gejów? Też.
To jest pytanie z ukrytą tezą. Cześć.
Oczywiście, witam serdecznie na kolejnej parodii.
<laughs> Cześć, cześć. <laughs> Witam, witam.
Hej.
A przyszedłeś na paradę jednak, bierzesz udział.
Nagrywamy dzisiaj z innymi teraz.
A, nagrywacie, okej, dobra.
Przepraszam, że przerwałem.
Dobra, dobra. Czyli co, pary heteroseksualne są ideologią.
Są ideologią. Jak się dowiedzieliśmy, 2 tygodnie, tydzień temu dowiedzieliśmy się, że skoro LGBT może być ideologią, no to bycie hetero też.
Rozumiem. Tydzień temu. Tak. Tak było.
Ale to raczej bardzo naciągany argument.
A czy uważasz, że pary homoseksualne powinny mieć możliwość małżeństwa?
W Polsce powinniśmy rozgraniczyć, jakie są w ogóle opcje, jaka jest nasza kultura i czego też chcą Polacy, bo żyjemy w demokracji. To znaczy, jeżeli chodzi o małżeństwo, to to zostanie i powinno zostać opcją dla par heteroseksualnych, bo dziecko do optymalnego rozwoju potrzebuje matki i ojca. Natomiast w Polsce od lat spieramy się o to, jak powinny działać i czy powinny działać związki partnerskie, a one są takimi rozwiązaniami problemów jak dziedziczenie, czy to słynne już odwiedzanie się w szpitalach, albo na przykład prawo do pochówków, które inaczej pozostaje przy rodzinie. Także myślę, że można by rozwiązać takie nieideologiczne, podstawowe problemy codzienności osób niehetero, a małżeństwo zostawić z adopcją, z dziećmi dla par heteroseksualnych. To też moim zdaniem w pewnym sensie osłabiłoby te marsze lewice, bo jeżeli rozwiążemy te problemy codzienności par jednopłciowych, to spora część zainteresowanych w ogóle tematem odpadnie od chodzenia, łażenia, organizowania parad. Dlatego też partie lewicowe w Polsce nigdy nie rozwiązały tego problemu, bo oni chcą, żeby on pozostał, bo jest motywacją do maszerowania, paradowania, tak jak dzisiaj w Warszawie.
Czyli lepiej gonić króliczka niż go złapać.
Dla nich na pewno jest lepiej gonić, no bo jeżeli problem istnieje, to można podjudzać ludzi, można ich nakręcać, a jakby problem został rozwiązany, no to odpada spora właśnie motywacja do tego, żeby na paradach się pojawiać i żeby na lewicę głosować.
To wtedy są kolejne argumenty, bo już dzisiaj się pytałem właśnie ludzi, z którymi rozmawiamy, czy są za związkami partnerskimi. No są, ale to jest oczywiście tylko pierwszy etap, bo później są małżeństwa i adopcja dzieci.
Tak.
Nie znalazłem nikogo, kto by był przeciwny adopcji dzieci przez pary homoseksualne.
Chodzi o to, że argumentem jest równia pochyła, tak? Że jeżeli wprowadzimy związki partnerskie, to pojawią się na pewno małżeństwa.
Tak.
To znaczy to, że małżeństwo jest związkiem kobiety i mężczyzny, w Polsce akurat gwarantuje konstytucja. Oczywiście lewica stara się obejść ten argument, no bo pisana wtedy na kolanie, po rozpadzie komuny, nasza kochana konstytucja nie jest taka cudowna, a i da się ją nagiąć na pewno, ale uważam, że jeżeli zagwarantowalibyśmy, zapewnilibyśmy, że małżeństwo pozostaje dla mężczyzny i kobiety i dzieci tej pary, no to moglibyśmy rozwiązać te problemy nieideologiczne drugiej strony.
Okej, czyli generalnie jesteś za związkami partnerskimi.
Uważam, że w Polsce powinno się wreszcie rozwiązać ten problem, inaczej będzie on ciągnięty przez następne dekady i zamiast realnych problemów my skupiamy się na procencie dwóch obywateli. To są nadal oczywiście obywatele, więc mają swoje wyzwania w życiu i mają swoje potrzeby, płacą podatki, jasne. Natomiast dzieci do optymalnego rozwoju potrzebują matki i ojca, niech więc małżeństwa pozostaną heteroseksualne, ale też rozwiążmy problem osób, które żyją w parach jednopłciowych.